A więc stosujesz nofap i nie widzisz za dużo tych benefitów lub całkowicie nie odczuwasz żadnych korzyści związanych z abstynencją od pornografii i masturbacji. W tym odcinku postaram się wyjaśnić, dlaczego tak jest i dlaczego nie widzisz tych wszystkich supermocy, o których tak często wszyscy piszą i opowiadają w filmikach czy też na forach internetowych. Tu kanał Niestandardowy Ty, kanał, który pomoże Ci się stać lepszą wersją samego siebie. Z własnego doświadczenia wiem, że czasem efekty są widoczne praktycznie od początku, od razu, a czasem widoczne są one nieco później. Nieraz straciłem nad sobą kontrolę, więc wiem mniej więcej, z czym to się je i wiadomo, musiałem wrócić do punktu wyjścia, do dnia zero. Więc myślę, że znam powody, dla których możesz nie widzieć efektów samego nofap. Pierwszym z tych powodów może być to, że nie jesteś ze sobą w 100% szczery. Musisz pamiętać, że nofap obejmują trzy rzeczy. Brak masturbacji, brak porno i brak orgazmu. Nie działa to w ten sposób, że wybierzesz sobie jeden lub dwa punkty i będziesz się ich trzymać. Jeżeli chcesz widzieć efekty nofapu bardzo szybko, musisz przestrzegać wszystkich trzech punktów, choćby nie wiem, co się stało. Szczerość ze sobą tutaj polega na tym, że nawet jeżeli włączysz film porno i nie będziesz nic do niego robił, po prostu go oglądasz, to i tak powinieneś wyzerować ten licznik, nie wiem, dni, który tam prowadzisz, bo jeden z tych punktów został opuszczony i zrobiłeś to świadomie. Więc na tym tutaj polega szczerość z samym sobą. Ciężej jest skończyć z pornografią, jeżeli osoba, która zaczęła ją oglądać, była w bardzo młodym wieku i zmiany w naszych połączeniach nerwowych po tylu latach oglądania są już na tyle duże, że ciężko jest mózgowi przestawić się po prostu na inne działanie. Przez to, że zaczęliśmy robić to właśnie w młodym wieku. Większość z nas, w tym też ja, dodatkowo jest z tego pokolenia, kiedy to za dzieciaka spędzaliśmy czas na grach wideo, różnego rodzaju Game Boyach i kablówce. Dlatego na pewno nie pomogło to naszym receptorom i powiązaniom nerwowym. I być może właśnie przez to są w jeszcze gorszym stanie niż na przykład u naszych dziadków czy pradziadków. Nie mieli oni bowiem tylu bodźców zewnętrznych, które działały na ich mózg, jak właśnie my mieliśmy, czyli te gry wideo, fast foody i inna rozrywka. Ale teraz mówimy tylko o porno, bo jest to tematem właśnie tego filmiku. Jest to największy problem i największy zastrzyk tej niezdrowej dopaminy dla naszego mózgu i organizmu, więc wróćmy właśnie do niego.
Po prostu, jeżeli zacząłeś oglądać pornografię w dość wczesnym wieku, to nie sugeruj się tym, że nie widzisz tych korzyści od 5 czy 10 dnia. I jeżeli będziesz fair w stosunku do siebie samego, tak jak mówiłem w punkcie pierwszym, to po miesiącu, maks miesiącu, powinieneś widzieć już pierwsze rezultaty. I to właśnie osoby, które częściej i dłużej oglądały porno, czyli te osoby w młodym wieku, widzą zazwyczaj większe rezultaty, bo bardziej zmienia się nasz mózg. Ale muszą po prostu najdłużej czekać, no coś za coś. Po prostu musisz być cierpliwy i po jakimś czasie w końcu zaczniesz czuć się lepiej. Musimy pamiętać, że nofap w swoim założeniu ma nie tylko zaprzestanie masturbacji. To znaczy jest to bardzo dobry fundament do zmiany naszego dotychczasowego życia, zmiany na szczęśliwsze życie. Głównym założeniem przecież nofap jest zaprzestanie oglądania porno i to jest prawda i każdy się z tym zgodzi. Ale w połączeniu z innymi dodatkowymi aktywnościami, jak na przykład sport, zmiana diety, stylu życia lub porzucenie złych nawyków, nie tylko przyspieszy cały proces przeprogramowania naszego mózgu, ale zaczniemy czuć się lepiej już na samym początku dnia pierwszego, drugiego. Chyba wiadomo, że nic tak bardziej nie cieszy, jak założyć sobie, zrobić sobie jakiś plan na dzień do przodu i wykonać go w 100%. A korzystanie z tych wszystkich rzeczy, które wymieniłem wcześniej, pozwala nam właśnie wykorzystać nasz dzień na 100%. To, że do nofapu powinniśmy dodatkowo robić jakieś dodatkowe aktywności, postaram się tutaj przytoczyć na tym przykładzie. Wyobraźmy sobie, że chcemy powrócić do jakiejś starej formy. Kiedyś uprawialiśmy sport, no i chcemy wrócić do tej formy, którą mieliśmy. Chcemy brać udział w jakiegoś rodzaju maratonach. No i teraz zakładamy sobie, że ćwiczymy codziennie 2 godziny. No ale po treningu idziemy do baru i pijemy alkohol i palimy papierosy. Nie ma opcji, że kiedykolwiek zakończymy przecież maraton z jakimś bardzo dobrym wynikiem. To samo tyczy się właśnie nofap. Tylko według mnie mózg jest jeszcze bardziej delikatny niż sprawność fizyczna i sprawność mięśniowa, niż ta nasza kondycja. Jest o wiele bardziej zrobić łatwy wynik w maratonie paląc i pijąc, niż zmienić nasze życie i samopoczucie na nofapie, kiedy nie robimy nic więcej niż sam nofap. Niedługo na kanale postaram się zrobić filmik, jak właśnie przyspieszyć proces nofap, więc zachęcam do oglądania. Mam też nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi, bo trochę namieszałem, ale dodam tylko, że nofap pomaga w osiągach sportowych i odwrotnie. Osiągi sportowe albo sport po prostu pomagają też cały proces nofap, więc to się uzupełnia. Więc bardzo zachęcam uprawiać sport i mieszać to z nofapem po prostu, żeby przyspieszyć ten proces i lepiej się czuć od samego początku.
W niektórych przypadkach nie widzimy efektów, bo nie potrafimy sobie poradzić z dniem 10 plus, kiedy to mamy do czynienia z tak zwanym flatline'em. I z tego właśnie powodu efekty nie są widoczne, bo nawet nie doszliśmy do dnia, w którym te korzyści zaczynają się pojawiać. Z mojego doświadczenia wiem, że najlepsze efekty są właśnie po dniu 30, czyli po jakimś tam już większym flatline'ie. Kiedy to nasz mózg pracuje całkowicie inaczej, a na samym flatline'ie zaryzykuję stwierdzić, nie mamy w ogóle chęci do życia, nic nam się nie chce, psychika podpowiada nam, że ten cały nofap jest w ogóle bez sensu, nie działa, nie widzimy żadnych korzyści, to po co to w ogóle robić. Sam flatline wygląda tak, że kierują nami jakieś bezużyteczne, beznadziejne myśli, niechęć do życia, lęki nie tylko społeczne, ale też niepokój, nawet związany ze zwykłym wyjściem do sklepu, czy brak pewności siebie w normalnych sytuacjach w ciągu dnia. Tak wygląda właśnie piekło na nofapie, czyli flatline. Zazwyczaj trwa on trochę czasu, może trwać nawet do 30 dni, może nawet w niektórych przypadkach więcej, ale w większości puszcza on szybciej. Jeżeli będziemy dodatkowo robić coś z naszym życiem, czyli tak jak mówiłem wcześniej, zmiana stylu życia, jakiś sport, to puści on na pewno szybciej. I najważniejsze jest to, żeby nie dać się właśnie tej pokusie i w końcu zobaczyć, jak to jest po tej jasnej stronie, po tym 30 dniu, gdzie słońce świeci mocniej, a my potrafimy się cieszyć z życia takie, jakie jest. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że pokrótce wyjaśniłem Ci, dlaczego możesz nie widzieć tych efektów związanych z nofapem. I jeszcze małe podsumowanie na końcu.
No to podsumowanie. Możesz nie dostrzegać korzyści wynikających z nofap, bo na przykład punkt pierwszy, nie jesteś ze sobą do końca szczery. Punkt drugi, zacząłeś oglądać w młodym wieku i potrzebujesz po prostu więcej czasu niż inni ludzie. Punkt trzeci, nie robisz nic oprócz nofap, nie uprawiasz sportu, nie jesz zdrowo, co przekłada się też na wynik w nofapie. I punkt czwarty, flatline hamuje Cię przed osiągnięciem dnia 30. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli podobał Ci się materiał, możesz napisać komentarz, jakie następne tematy mam poruszyć na moich filmach. Możesz też napisać, co Ci się podobało, a co mam zmienić. No i to tyle. Trzymajcie się i na razie.